Od niedawna świat nasz cały obiegł wirus całkiem mały. Jest i w Chinach, no i w Stanach, i we Włoszech robi zamach. Polski również nie ominął, nie chce odejść, jak przypłynął. W wielkich miastach i na wioskach można spotkać jego postać. Atakuje wszystkich ludzi, wśród seniorów też strach budzi. Nie odpuszcza nam na krok, choć nie widzi go nasz wzrok. Jest na rękach, ustach, nosie, zachowuje się jak prosie. Nikt go nie chce, a on sam zachowuje się jak pan. Lekarz, medyk, pielęgniarka, żołnierz, strażak, aptekarka i policjant, i kierowca to dziś bardzo ważna postać. Na ulicy i w szpitalu, na granicy czy w mieszkaniu. Każdy ważne ma zadanie od momentu, kiedy wstanie. Bohaterem też być możesz, swą postawą dopomożesz. Porozmawiaj z siostrą, bratem, nie złość się na mamę, tatę, bo bez taty i bez mamy szans pokonać go nie mamy. Kochaj ich mocno, doceniaj męstwo, a osiągniemy wspólne zwycięstwo.